Mocne z tym Muranem, mocne to jest. Aczkolwiek chciałem powiedzieć wszystkim, że to, że mówi to Jacek Murański, który oczywiście często ściemniał, ale to nie znaczy, że to jest nieprawda. Mega mnie denerwuje, jak ludzie mówią, że o, on to powiedział i nie chcą słuchać. Słuchajcie, czasami zegar dwa razy dziennie popsuty pokazuje dobrą godzinę. To nie jest tak, że wszystko, co mówi ktoś, kogo nie lubicie, to jest nieprawdą. Ja wiem, jak to jest, jak być tak traktowany jak gówno. No niekoniecznie, trzeba posłuchać, trzeba sprawdzić to. Ale beka dobra. No i przepraszam, panie premierze, bo <laughs> widzę, że z Tuskiem to oni są kumple w ogóle. To jest Jacek Murański, aktor, to jest zawodnik, no w małe role, ale przepraszam, panie Tusk, że najebałem panu przyjaciela. Nie chcę mieć bardziej przesrane niż mam. Naprawdę chciałbym kiedyś wrócić do Polski. Kiedyś, no także proszę mnie nie ścigać. Zwłaszcza, że chodziły plotki, że Jacula coś tam ten się w takim środowisku obraca. Pytanie, skąd on to wie, to też jest pytanie, nie? <laughs> No ale to... Także jak Jacek Murański zmieni los wyborów w Polsce, to co? Chyba nie wrócę już nigdy.